W dzisiejszym materiale poznacie pięć przypadków osób, dla których łamanie prawa to chleb powszedni. Trzeba podkreślić, że niezależnie od wieku czy miejscowości nie należą oni do najmądrzejszych, delikatnie mówiąc. A wśród kandydatów starających się o nagrodę Darwina mamy dwa przypadki dzieciaków, które uznały, że świetną zabawą będzie wywołanie alarmu bombowego. Motocyklistę o kulach z ciekawą rośliną doniczkową, złodzieja krów, plastikowych krów, a także mściwego ex, który zgłosił wymyśloną napaść z bronią na kobietę. Domyślam się, że niektóre hasła brzmią interesująco, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do oglądania. I zaznaczam, że wszystkie sytuacje przedstawione w filmie wydarzyły się naprawdę. Tym samym nie należy naśladować zachowań przestępców lub, co gorsza, brać z nich przykładu. Rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, przygotujcie strawę i bawcie się dobrze. Bo uwaga, tu doszło do przestępstwa. Numer alarmowy sto dwanaście w Oświęcimiu. Jak możemy pomóc? Dzień dobry. A, miałem wypadek na motocyklu. Do widzenia. Halo? Halo? Komenda Powiatowa Policji w Oświęcimiu potraktowała zgłoszenie poważnie i starała się namierzyć telefon ofiary. Lokalizacja wskazywała na okolice dwóch gmin, Oświęcim i Chełmek. Na miejsce dotarło kilka patroli w celu przeszukania rowów i krzaków, gdzie mógł potencjalnie leżeć ranny motocyklista. W międzyczasie też określono jego adres zamieszkania. Nikt nie otwierał drzwi, mimo że było słychać dźwięki obecności. Policja nie zamierzała się patyczkować z delikwentem. Wezwano straż pożarną i wydupcono drzwi.
Buta, buta, buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek.
pięćdziesięciosiedmiolatek na kulach oznajmił, że faktycznie był ranny po wypadku, ale to było kilka miesięcy temu, ale o co chodzi? Tak musiał pod niebieskich, że zrobili mu rewizję mieszkania i znaleźli telefon, z którego wykonano połączenie i ładną roślinę doniczkową. Na jego nieszczęście zakazaną przez polskie prawo. Nie dość, że sam na siebie zesłał kłopoty, to na dodatek teraz odpowie przed sądem, nie tylko za fałszywy alarm, ale i za posiadanie narkotyków. Jeśli jakimś cudem byłbym w posiadaniu nielegalnego towaru lub substancji, to logicznym wydaje mi się ukrywanie lub morda na kłódkę, zakładając rzecz jasna, że nie jest to przypadek, a świadome działanie. I choć wydaje się to oczywiste, to jak widać dla wszystkich nie jest.